Siema, siema, CZUUX wrzucił nową nutę, wiecie, co to oznacza? Tak, Minecraft w tle, bo jak Minecraft jest w tle, to się dwa razy więcej <laughs> zarabia. Nie no, tak serio to gratuluję widzowie, na drugim kanale już jest prawie 100 tysięcy subskrypcji, teraz każdy sub się liczy, bo już prawie, prawie dobiliśmy do 100 tysięcy, więc subskrybuj tam na dole i Klausiusiek może być nasza już za niedługo. A teraz no co, pogadajmy troszeczkę o Czuuxie, o tym, jak on zaczął i ogólnie wam troszeczkę jego historię przybliżę. Wszystko się zaczęło 3 lata temu, gdy Czuuxik był taki malutki, słodziutki i założył kanał i nagrywał filmy typu czy chcę mieć dzieci, tak dokładnie, gdzie ujawnił, że
Ola się pyta, czy planuje dzieci. Nie planuje, one już są w planach.
potem wraz z nim rósł jego content na szczęście. No i tam nagrywał, jak po Helu na przykład śpiewał jakieś piosenki, grał sobie w piłkę nożną i tak dalej, i tak dalej. I nagle młody CZUUX sobie pomyślał, kurde, zostanę raperem. No i tak zrobił w sumie. Pomijając takie różne dziwne filmy typu Najobrzydliwsza pizza lub Petardy versus butelka coli pomiędzy tymi piosenkami, CZUUX cały czas cisnął z piosenkami, się nie poddawał i hejt na niego w ogóle nie wpływał. Wpływał, bo co chwilę śpiewał o tym hejcie, ale mniejsza z tym. Teraz zobaczcie sobie taki króciutki montaż jego progresu od pierwszej piosenki, która była naprawdę dziwna. Serio, jak na nią teraz patrzę, to ona jest naprawdę dziwna, o co tam w ogóle w niej chodziło. Aż po przedostatnią piosenkę, w której CZUUX się rozbierał i w sumie nic innego z niej nie pamiętam. Tego widzu, musimy się złapać za ręce przed tym, jak będziemy to oglądać, dlatego każdy musi zostawić łapkę i ilość łapek to jest ilość ludzi i wszyscy się łapiemy w takim kółku wielkim za ręce. Co ja w ogóle <laughs> wymyślam? Po prostu włącz ten montaż, Zebo, a ty po prostu zostaw lajka.
Jeśli mordo już uda ci się, odpalaj radio, już wiesz o CB. Teraz już w końcu możesz cieszyć się. O co ci chodzi, ziom? Czy jestem raperem, czy też youtuberem, czy serio tak boli cię to? Wolę nie być zerem w przyszłości menelem.
Sobie i patrzę tylko na ciebie. Ty mimo tego dalej siedzisz sobie i myślisz tylko o niebie. A ja dalej
To pewnie zostawisz tutaj łapkę w dół, typie za mną stoi całe moje crew. Musisz uważać na to, o czym mówisz, w necie słuchałem cię dziesięcioletnie dzieciaki twoimi tekstami, to nic zdają się. Czemu nie umiem być taki sam? Czemu ciągle tak bez końca zmieniam życia plan? Mam już dosyć tych wszystkich cierpień od życia dużo.
<laughs> No jedno wielkie bagno, będąc szczerym. To znaczy widać troszeczkę taki leciutki, taki lekki progres, dosłownie minimalny. Ale serio, jest tak źle, że ani jedną z tych piosenek bym nie włączył drugi raz, nawet przez przypadek. Nie wiem, na każdej piosence tak po prostu wrzeszczał lub, nie wiem, jakby przeżywał dosłownie okres na każdej tej piosence. Ale na szczęście CZUUX znaczy na szczęście, no nie wiem czy na szczęście. Ale CZUUX powrócił, 2 miesiące zapowiadał pewną piosenkę, nie mogłem się doczekać i wraz z wami dzisiaj po raz pierwszy ją obejrzę i to będzie moja szczera reakcja. Jeżeli będzie słabe coś, to powiem, że jest słabe. Jeżeli będzie coś dobrego, to powiem, że jest dobre. Mówiąc o dobrym, w lewą rękę weźcie sobie kabanosa, w prawą rękę zostawcie kurde kciuka do góry, jeżeli jeszcze nie zostawiłeś. No bo ej, serio słabe ostatnio te lajki od was. Ja dosłownie tracę motywację przez to, że coraz mniej lajków jest, ale dobra, mniejsza. Słuchamy tej piosenki.
Gramy sobie w tę gierkę, walka o pierwsze miejsce. Chcieli się pozbyć mnie, lecz budowałem pewność siebie. Chcieli mnie ustawić w szereg, pisali głupoty w
<laughs> <laughs> Już widzę pierwszy progres. CZUUX nareszcie nauczył się latać. Jak widzicie, o co ci chodzi, ziom tutaj próbował latać, a tutaj już normalnie dosłownie lewituje, więc jest progres. A tak serio to widać, że śpiew jest dosłownie, nie wiem, tak ładniejszy, tak to mogę uznać. No a teledysk też ciekawie się zapowiada.
Oglądali moje instastory, żeby wszystko wiedzieć. Zobaczyłem ciebie, kiedy zobaczyłem ciebie.
Widzicie, jak się dobrze przygotowaliśmy? Wujek Zebo to jednak ma 20 IQ. Narcyza oglądaliśmy w ostatnim odcinku, bo tutaj CZUUX tak troszeczkę narcyzuje i się dosłownie śpiewa w odbiciu swoim i śpiewa niby o sobie, czy coś to... Nie o co chodzi.
Zobaczyłem ciebie, pomyślałem, że chciałbym móc spełnić każde twe życzenie. Oni mówili o mnie brednie, ale mnie to nie. Patrząc w twoje oczy, wiedziałem, by słuchać tylko ciebie.
A on o niej niby śpiewa, ale kto to jest? Po pierwsze to wygląda jak Pysia, po drugie ona ma chyba, nie wiem, z 30 lat, a CZUUX ma ile, nie wiem, 17? Żartuję, ona ma, nie wiem, z 15 lat, dobra, nie powinno się zawyżać wieku kobiety, prawda? Dobra, dalej. To dziwne troszeczkę, ale dobra, ominimy ten fakt.
Miałem wrażenie, że wiesz lepiej, jak kierować moim sercem. Jej, jej, jej.
Dobra, wyjdź dalej, wyje troszeczkę CZUUX, ale możemy docenić ten teledysk. Ten teledysk jest przepiękny dosłownie, jakby był o Willy Wonki, kurde, tego od czekoladowej fabryki, dosłownie. Przepiękne.
Do tej pory wiem, że
<laughs> Na teledysku też z tą pysią się rozstał.
do tej pory wiem, że to nie mogło być złudzenie.
Jezus Maria CZUUXa! To boli, serio, ten autotune boli, naprawdę, no, troszeczkę za dużo, tak minimalnie, tak jak u Meduzy za tą pierwszą piosenką, ale ogólnie podoba mi się, kurde, śpiew jest fajny, ale ten autotune, bez tego autotunu tylko sam śpiew był spoko, nie? Gitara.
Oni śmiali się ze mnie, teraz wszyscy są ode mnie. Nie płacz, kiedy odejdę, nie płacz, kiedy odejdę. Choć nadal mała, nie wiem, co ty widziałaś we mnie. Teraz ci będzie lepiej, teraz ci będzie lepiej. Oni śmiali się ze mnie.
Chciałbym zobaczyć nutę CZUUXa, gdzie nie wspomina o hejterach, ani o rozstaniach, ani nie wyczy. To by było przepiękne, nie?
Teraz wszyscy są ode mnie. Nie płacz, kiedy odejdę, nie płacz, kiedy odejdę. Choć nadal mała, nie wiem, co ty widziałaś we mnie. Teraz ci będzie lepiej, nie płacz, kiedy
Dobra, szczerze mówiąc, w tym momencie jest naprawdę nudno. Serio, dosłownie się zanudzam pomału. Mam nadzieję, że za chwilę, nie wiem, jakiś będzie beat drop i kurde, jakieś laski z cyckami wyjdą jak u Malika Montany i będzie fajnie.
lepiej, nie płacz, kiedy odejdę. Teraz gdy wychodzę na tą scenę, to mam w głowie obraz ciebie. Zastanawiam się, gdzie jesteś i czy czujesz coś.
Wow, w idealnym momencie to powiedziałem. Ej, ej, co on teraz słuchajmy to.
Teraz gdy wychodzę na tą scenę, to mam w głowie obraz ciebie. Zastanawiam się, gdzie jesteś i czy czujesz coś. Czają się na moje miejsce, ale nie mogą mieć ciebie. Nie pytają, jakim jestem, oni wiedzą to.
CZUUX, CZUUX! Kurde, CZUUX! CZUUX, to było piękne, nie no, ja chcę więcej! Najlepsze 10 sekund w swojej piosence, które kiedykolwiek przeżyłem. To było przepiękne, proszę tak dalej, naprawdę, proszę. Klask, klask w komentarzach dla CZUUXa. Ten moment był idealny.
Oni wiedzą to.
Trzymam świat w palcach, oni wciąż w kłamstwach. Nie pytają mnie, kim jestem, oni wiedzą to.
O, znów mu się narcyz, kurde, odpalił. Oni wiedzą, kim ja jestem. A może ktoś nie wie, kim jesteś, okej?
Myślę o tych czasach, kiedy mnie znałaś. Dzisiaj wzrok odwraca, żeby znowu nie wpaść w to. Oni śmiali się ze mnie, teraz wszyscy są ode mnie. Nie płacz, kiedy odejdę, nie płacz, kiedy odejdę. Choć nadal mała, nie wiem, co ty widziałaś we mnie. Teraz ci będzie lepiej, teraz ci będzie lepiej.
Po pierwsze, jakbyście mogli już zauważyć, ten teledysk jest od Pysi, to widać, okej? Nawet aktorka wygląda jak Pysia. Ale pomijając ten fakt, możemy docenić jakość, kurde, tego teledysku. Ten teledysk jest dosłownie jednym z lepszych teledysków jakiejkolwiek polskiej piosenki, które kiedykolwiek, kurde, słyszałem w tym roku.
Oni śmiali się ze mnie, teraz wszyscy są ode mnie. Nie płacz, kiedy odejdę, nie płacz, kiedy odejdę. Choć nadal mała, nie wiem, co ty
Nie, no już masz minus repa. Czuux, od kiedy w mieszkaniu się jest, kurde, z butami? No, kto normalny w mieszkaniu jest z butami? Nie no, proszę zostawić, kurde, lajka, jeżeli ściągacie, kurde, buty w mieszkaniu, bo ja zauważam, że w Anglii to jest modne, że oni dosłownie w butach chodzą aż do pokoju i dopiero w pokoju ściągają, kumacie? A Czuux tak samo teraz robi. Czuux, to jest jedyny trend, który z Ameryki nie powinieneś brać. Ściągaj buty w domu, okej? Dzięki.
widziałaś we mnie. Teraz ci będzie lepiej, teraz ci będzie lepiej.
Kto całe ua zrobił, to czuję troszeczkę vibe Exa i mi się to bardzo podoba. No co, no fajne zakończenie fajnego teledysku. Teledysk 10 na 10. Piosence no bym dał 6,5 na 10, coś tego typu. Dalej to za cholerę nie jest jakąś piosenką, którą bym słuchał w aucie, ale żeby sobie tak obejrzeć drugi lub trzeci raz na YouTubie z nudów, to pewnie z chęcią i to nie raz. Dlatego gratuluję, Czuux. Widać w tej piosence serio duży progres, dość, że z teledyskiem, to z wokalem samym. Ale jak mówimy o progresie, pamiętacie tutaj na pewno wszyscy Lil Cheatsa, o tego.
Pensję i nie mogę mieć niczego więcej. Do prawdziwego życia mi brakuje dużo. Żeby być bogaty, dawno o tym marzę. Chcę mieć dwa tatuaże.
Wyobraźcie sobie, że ten dwunastolatek wtedy, a trzynastolatek teraz zrobił takie coś.
Bo widzę twoją smutną minę, kolejnych kolegów minę. Powiem się ma jak tam życie, spoko, ja zarabiam po to, żeby kupić mamie wizę. Sam chodzisz mi po głowie, znowu nie mogę spać. Powiedz, co jest ze mną, powiedz, skarbie, co jest nie tak.
Kurde, ale jestem dumny, no nie mówcie, że to nie jest przepiękne. To, co on teraz stworzył, to sam, to jest taka nuta, że ja dosłownie do niej się bujam, jak ją słyszę. Zarąbista, naprawdę. Jedna z najlepszych piosenek, którą kiedykolwiek słyszałem w tym roku. Ale dobra, ze względu na to, że jest bardzo mało lajków ostatnio, jestem szokowany, widzu, tym, co się dzieje pod tymi filmami. To czas przywrócić limitowane oferty. Tak dobrze słyszałeś, dlatego mam dla ciebie limitowaną ofertę. Daj lajka w tym właśnie momencie, a oferuję ci helikopter i to nie zwykły helikopter, tylko taki helikopter jak w GTA, dosłownie cały złoty helikopter, ale to prawdziwy złoty helikopter. Jeżeli chcesz prawdziwy złoty helikopter, to zostaw lajka w tym właśnie momencie i naprawdę nie skam, zaufaj mi serio, dobrze wiecie, że ja robię tylko prawdziwe giveaway, po prostu zbierałem na tego dużego teraz giveawaya, dlatego zostaw lajka, serio, naprawdę, to nie skam, serio, zaufaj mi.
Knowledge. Look. Now been living with the demons that I got on my soul. I've been thinking about the pain that I got on my mind. My conscience on this edge from the things that I did. I've been praying for forgiveness in the way that I live. You can find me in the zone, I swear to God I is. Ain't nobody breathing currently the words like this. I'm a different type of nigga, never worry about the funds. I was focused on progression, but you gotta get it done. I said I try to bring it in, but then again.